Ile ta pani może mieć lat?
Żeby nie urazić, nie wiem. <laughs> E, sześćdziesiąt pięć więcej?
sześćdziesiąt siedem, osiem lat.
sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt pięć, tak?
Tak.
Zmęczona pracą.
Strój może, fryzura.
Taką bardzo poważną twarz. Myślę, że to kwestia, nie wiem, braku makijażu, fryzury, widać wyrosty trochę i może wagi.
To moja ekipa do zadań specjalnych. Janina ma sześćdziesiąt lat, a marzy o tym, żeby wyglądać na czterdzieści, trzydzieści pięć. Co jesteśmy w stanie zrobić?
Jeśli o mnie chodzi, to zdecydowanie modelowanie twarzy, ukrycie niedoskonałości, regulacja brwi, wyciągnięcie pięknych oczu.
Mhm. Kasia?
U mnie jaśniejszy o dwa tony włosy, czoło przykryte, żeby się zmniejszyła twarz i grzyweczka, i wygładzimy włosy.
Agata, ty masz najgorzej.
Ja myślę, że przede wszystkim e, poszłabym tutaj w kolor. Myślę, że wyeksponujemy tutaj nogi, które są atutem pani Janiny.
To prawda? Reszta wyjdzie w trakcie. Do roboty, dziewczyny. Nie będziemy Ci pokazywać, co będziemy z Tobą robić. Tutaj będzie to absolutna tajemnica.
Rozumiem.
Czy to prawda, moja droga, że Ty sama sobie farbowałaś do tej pory włosy?
Tak, Tak.
A dlaczego?
No, żeby się odmłodzić, żeby nie było tej... Bo te siwe włosy to mnie denerwują.
Ile razy w życiu byłaś u fryzjera?
Może za trzy razy.
Trzy razy?
tak To, tak to sąsiadka mi ścina zawsze. Nie spodziewałam się, że dzisiaj będę w Warszawie i tak mile przyjęta.
Żeby nie córka, to byś tutaj się tak naprawdę nie znalazła.
I nie zobaczyłabym pani. No naprawdę kocham was. Kocham was. Że w tym miejscu po prostu się znalazłam.
Nie było łatwo. Trzeba było zmienić kolor, rozjaśnić włosy, wyrównać. Fryzurę trzeba było całkowicie zmienić, o czym pani Janina marzyła i myślę, że mi się udało.
Zapraszam Cię, Janino. Popracujemy nad make-upem.
Nie miałam nigdy zrobionego makijażu. Jak jest większa uroczystość jakaś czy coś w ogóle, to poproszę, to córka mi wmaluje. No tak to sama.
A co jest dla, takie najważniejsze dla Ciebie jako kobiety w, w makijażu?
No, żeby po prostu podobać się innym.
A chciałabyś teraz poznać jakiegoś mężczyznę?
No, mieszkanie jest. Trzy pokoje.
Chce ci się do domu jechać?
Nie.
Pani Janina nie była trudna do malowania, natomiast jej twarz była zaniedbana. E, widać było niedoskonałości pewne, e, przede wszystkim niewyregulowane brwi, które powodowały, że twarz jest smutna. Skupiłam się na regulacji brwi, podniesieniu kącika oka, e, a także modelowaniu twarzy. To było najważniejsze.
Ale coraz ładniej wyglądasz, moja droga. Przymierz tą sukienkę.
Postawiłam na kobiecość. Pani Janina do tej pory ubierała się w spodnie, wybierała głównie ciemne, ponure barwy, które dodawały jej lat. Zaproponowałam jej sukienki, odważniejszy kolor i szpilki.
Pytanie na śniadanie.